Magazyn Zupełnie Inny Świat, który swoim czytelnikom z każdym numerem przynosi nowe perspektywy, wieńczy dekadę swojej działalności reedycją numeru krajowego o Ukrainie. Ideę tego wydania przybliżają jego koordynatorki i redaktor naczelny ZIŚa.
My wydaliśmy kiedyś numer o Ukrainie, więc pomyśleliśmy, że jakby to jest takie państwo, gdzie chyba najwięcej w Europie zmieniło się w ciągu tylko ostatnich kilkunastu lat. Chcieliśmy zrobić sobie jakąś taką przyjemność na dziesięciolecie, bo w tym roku obchodzimy 10 lat istnienia i dać też coś takiego nietypowego naszym czytelnikom, więc drugi numer o Ukrainie, ale nie odgrzewanie starych kotletów, nie dodruk, tylko po prostu absolutnie nowe teksty.
Myślę, że czytelnicy będą mogli zobaczyć Ukrainę taką, o której nigdy nie myśleli, o jakichś takich rzeczach, które mogą ich zaskoczyć. Oczywiście zastanawiałyśmy, co może być ciekawe dla naszych czytelników, ale dla nas było ważne pokazać, czym Ukraina teraz żyje, tak?
Dużo się zmieniło na Ukrainie tak naprawdę przez wojnę, aneksję Krymu, dwa Majdany. Moim zdaniem bardzo zmieniła się świadomość, zwłaszcza młodych ludzi, i to jest bardzo ważne.
Myśl przewodnia to było właśnie pokazać tą Ukrainę współczesną, tak? Jakby Ukrainę taką, która nie jest zamknięta w jakimś po prostu leksykonie schematów, które nam się Polakom kojarzą i są powielane od zawsze, tylko żeby jakby zobaczyć, czym Ukraińcy żyją, jakby co dla nich jest ważne.
I czasem, kiedy rozmawiam z Polakami, to mi się wydaje, że nadal są jakieś stereotypy u niektórych osób, więc myślę, że tak, po prostu poznają Ukrainę z innej strony.
To nie będzie numer o Polakach, to nie będzie numer o Rosjanach i jakby o tym zapośredniczeniu, to będzie numer o Ukrainie i Ukraińcach. Więc jakby będą teksty takie związane ze współczesną kulturą, na przykład alyonalyona, raperka, która bardzo silnie teraz rezonuje jej twórczość na Ukrainie. Jest z nią wywiad, jest wywiad z Aleksandrem Streckim, Witwickim, bokserem, który reprezentował Ukrainę na Olimpiadzie, a teraz tutaj żyje, mieszka i układa sobie życie w Polsce, w Poznaniu. Wydaje mi się, że jakby siłą zupełnie innego świata jest ekipa ludzi i właśnie taka wymiana myśli. Yulia wzięła na siebie całą kwestię związaną z gigantyczną, taką mrówczą, benedyktyńską właściwie robotą, czyli jakby tłumaczenie tych tekstów, bo wiele, wiele tekstów było pisanych przez Ukrainki i Ukraińców. Natomiast no, Oksana dała też taki impuls i no, też jej fundacja sfinansowała ten numer, więc to jest coś, co też jest dla nas jakby kluczowe i ważne.
Dzięki warsztatu warszawskiemu poznałam mnóstwo fajnych, sympatycznych ludzi i zupełnie inny świat.
Zupełnie inny świat zabiera nas do historii osób, miejsc i relacji. Yulia i Oksana, koordynując pracę nad tym numerem, wprowadziły nas do najbliższej im ojczyzny.